Cieszę się, że mogę z Państwem, słuchaczami, rozmawiać z naszego miejsca, z którego jesteśmy dumni, my jako Bydgoski Klaster Przemysłowy, mianowicie z naszego miejsca, gdzie odbywają się e, coroczne, już teraz piąte targi INNOFORM. Bardzo e, się cieszę, że ta edycja, piąta już edycja, doszła do skutku, ponieważ e, jak widać nie jest nas mniej, mimo problemów, jakie my wszyscy przeżywamy, mimo koronawirusa, mimo niestety wojny, która również teraz się toczy. Jednakże wiem i wierzę, że damy sobie radę, czego dowodem między innymi są targi INNOFORM Bydgoszczy. Mam też nadzieję, że będą one się dalej rozwijały. Dołożymy wszelkich starań, czyli my jako klaster przemysłowy i przedsiębiorcy, do tego, żeby tak się stało.
Jesteśmy znani od ponad dwudziestu lat w Polsce, szczególnie w Bydgoszczy. Narzędziownie bydgoskie znają firmę Meusburger. Jesteśmy dostawcą różnych komponentów do zbudowania kompletnego narzędzia. Ostatnio naszą taką jakby nowością są układy gorącokanałowe, które stanowią integralną część firmy Meusburger. Firma produkująca układy gorącokanałowe zlokalizowana jest też w Europie, w Niemczech. Dostarczamy praktycznie wszystko od gotowego układu, poprzez dysze, poprzez rozdzielacze. Jesteśmy w stanie zaproponować każde rozwiązanie układu gorącokanałowego do narzędziowni, która ma koncepcję produkowania detali z tworzyw sztucznych albo za pomocą wlewów, za pomocą wkładek, albo też ewentualnie za pomocą układów gorącokanałowych.
Firma Staubli prezentuje rozwiązania z zakresu termoregulacji form wtryskowych, wyposażenia, szybkozłącza, multizłącza oraz systemy szybkiego montażu. Rozwiązania, które oferujemy, pozwalają klientom na skrócenie czasu przezbrojenia, co daje wymierne skutki przy krótkich seriach i częstych wymianach form.
Jesteśmy już na piątej edycji Innoformu w Bydgoszczy. Branżowe targi przetwórstwa tworzyw sztucznych, naprawdę fajna impreza, na której co roku się wystawiamy, pokazujemy nasze najnowsze rozwiązania, w pełni elektryczne wtryskarki, robokaty, czyli elektrodrążarki do precyzyjnej obróbki form wtryskowych, a także robodrille, frezarki trzy, cztery lub pięcioosiowe do obróbki różnego rodzaju produktów. Dodatkowo każdy z produktów staramy się w odpowiedni sposób zautomatyzować, tak aby pokazać, że już teraz możemy dostarczać do klienta pełne rozwiązania, które są małymi, zautomatyzowanymi gniazdami albo nawet liniami produkcyjnymi. Wszystko po to, aby jak najszybciej i jak najpłynniej odbierać, podawać i przetwarzać detale.
czy półprodukty na liniach produkcyjnych.
Dla firmy Dopak są to pierwsze targi INNOFORM. Dołączyliśmy w tym roku do Bydgoskiego Klastra Przemysłowo-Technologicznego i postanowiliśmy wziąć udział również w targach narzędziowych. Chcieliśmy przedstawić naszą ofertę, w której znajdują się maszyny wtryskowe firmy Krauss-Maffei oraz urządzenia peryferyjne. Jesteśmy bardzo zadowoleni z obecności na targach i z wizyt naszych klientów. Liczymy, że przełożą się one na realne szanse sprzedaży.
Jesteśmy firmą od trzydziestu pięciu lat zajmującą się obróbką plastyczną stali, szeroko pojętym metalformingiem. Skorzystaliśmy z okazji zaprezentowania swoich wyrobów na targach Bydgoszczy. INNOFORM uważamy je za bardzo interesujące, szczególnie w kontekście takim, iż nasza firma, stosując różnego typu lubrykanty i środki pozwalające uzyskać jak najlepszą jakość tłoczonych wyrobów, może ściśle współpracować z firmami, które takowe środki tworzą.
Jesteśmy na targach INNOFORM w Bydgoszczy ze względu na to, że jesteśmy producentem odtłuszczaczy specjalistycznych do czyszczenia i usuwania zgarów na formach wtryskowych. Zwłaszcza nasze produkty są dedykowane do usuwania zanieczyszczeń w otworach po wypychaczach, które wymagają specjalistycznych środków chemicznych do czyszczenia form z różnych zanieczyszczeń zgarów przez operatorów maszyn.
W demobusie prezentujemy nasze flagowe produkty systemów vendingowych. Systemy vendingowe zapewniają dostępność mikrologistyki produktów potrzebnych do produkcji dla każdego stanowiska, od pakowacza, spawacza, wszystkiego, czego potrzebujemy, żeby pracownik miał to pod ręką, żeby miał blisko, żeby nie musiał po te rzeczy chodzić do na przykład okienka magazynowego, które jest pięćset metrów dalej od jego stanowiska. Systemy te posiadają system bazodanowy oraz aplikacyjny, którym możemy zarządzać tymi ludźmi oraz dostępem do produktów dla nich w czasookresie również.
Piąte jubileuszowe targi branży narzędziowo-przetwórczej INNOFORM dobiegają końca. Była to znakomita edycja. Wróciliśmy po pandemicznej przerwie. To, co się wydarzyło w międzyczasie, pandemia, wojna, kryzys gospodarczy, stawiało dla wielu osób znak zapytania, czy targi mają sens. Ta edycja udowodniła, że mają. Wszystkie targi na całym świecie po pandemii są mniejsze, a mimo to odwiedziło nas tylko piętnaście procent zwiedzających mniej niż w znakomitych przedpandemicznych latach. To jest znakomita prognoza nie tylko dla branży narzędziowo-przetwórczej, ale dla całego rynku targowego w Polsce, dla całej branży spotkań.